Czy miał Pan wsparcie ze strony rodziny przy wyborach? Na przykład zmiana zamieszkania w Polsce? W jaki sposób wspierała?
Tak, tak, oczywiście, ale gdyby oni nie dali mi wsparcia, i tak ja decydowałem zostać w Polsce.
Z konkursów rzutem dyskiem utkwił panu najbardziej w pamięci?
No Boże, akurat jestem na takiej pozycji, że zawsze jestem drugi, prawda? Raz w życiu wygrałem, więc najbardziej pamiętam taki konkurs Mistrzostwa Świata bodajże 2009 rok Berlin, gdzie tak naprawdę konkurs przeszedł do historii rzutu dyskiem. Walczyliśmy z Robertem Hartingiem od pierwszej kolejki do ostatniej. No niestety mi się nie udało wygrać. Dwa rekordy Polski rzucone nie pozwoliły mi na to, żeby wygrać w Berlinie z Niemcem. Tak naprawdę no to był jeden z najmocniejszych konkursów chyba w historii rzutu dyskiem i wydaje mi się, że nie tylko ja, ale i wiele, wielu moich przyjaciół rzutni będzie pamiętał ten konkurs do końca.
Ile pali Pan treningów w tygodniu?
Jeżeli przebywam na zgrupowaniu, to trenujemy dwa razy dziennie oprócz czwartku po południu. Czwartek po południu mamy wolne, w sobotę po południu też wolne. W niedzielę również trenujemy raz dziennie. Natomiast jak jestem na miejscu w Warszawie, to wtedy raz dziennie. Jeżeli chodzi o treningi rzutowe, to codziennie na tym pierwszym treningu porannym rzucamy. Natomiast po południu, w zależności jaki to jest dzień tygodnia, to albo jest to trening siłowy, albo trening sprawnościowy. Ale ogólnie na około 230-50 dni jesteśmy na zgrupowaniu w ciągu roku.
Już jestem na takim poziomie, że potrafię sam się zmusić do wysiłku, do codziennego treningu. Kiedyś byłem młody, różne inne rzeczy zawrzacały mi głowę i trudno było się do tego treningu zmusić. Tak jak mówię, ważne jest, żeby na początku mieć osobę, blisko siebie osobę, która cię wspiera w tym, co robisz.
Chciałbym, żebyś powiedział, jak wyglądały przygotowania do Igrzysk Olimpijskich w Londynie, a jak do Mistrzostw Świata w Moskwie, bo na pewno te przygotowania się różniły. I chciałbym, żebyś powiedział, jak wyglądały, począwszy to od wejścia w sezon przygotowawczy, czyli od jesieni aż do okresu startowego. Gdzie byliście na obozach, jak ten trening wyglądał?
Witam serdecznie. Jestem tu po raz drugi, dlatego ja pozwalam sobie na taką wspólną.
W zeszłym roku opowiadałem Wam, jak było przed igrzyskami w Londynie. W tym roku przed Mistrzostwami Świata w sezonie przygotowawczym wiele to się nie różniło. Aczkolwiek już wychodziliśmy z trochę lepszej pozycji, bo sprawdziliśmy się na głównej imprezie, Anita się sprawdziła na Igrzyskach Olimpijskich, zdobyła medal. Mogliśmy sobie założyć, że w Moskwie może być dużo lepiej. No niestety nie obyło się bez ekscesów. Anita 2 miesiące nie mogła wykonywać treningów technicznych w styczniu i w marcu. W styczniu przez kontuzję kręgosłupa, która się odnowiła, w marcu przez kontuzję stopy. Całe 2 miesiące w sumie były pozbawione najważniejszego elementu treningu, czyli techniki. Przygotowania nasze wyglądały od jesieni następująco. Zawsze mamy standardowy obóz w Cetniewie, tak samo jak w tym roku, tak samo w zeszłym. Mniej więcej na 6 tygodni wyjeżdżamy w połowie listopada do Cetniewa. Jesteśmy tam do Świąt Bożego Narodzenia. Później w styczniu jedziemy do Afryki, do Stellenbosch, to jest taka miejscowość niedaleko Kapsztadu. Ze względu na dogodną pogodę, która nam pozwala wykonywać w 100% założenia treningu technicznego. Później wracając z RPA, po tygodniu wylatujemy do Stanów, do znanego ośrodka olimpijskiego w Kalifornii, w Chula Viście. Po 6 tygodniach lub 2 miesiącach, zależy od okresu, od sezonu, wracamy do kraju i kontynuujemy szkolenie w Cetniewie. W tym roku troszkę będzie inaczej, to znaczy w przyszłym roku troszeczkę będzie inaczej, bo jeszcze dokładamy jeden obóz na wysokości też w Afryce. W Potchefstroom, to jest z kolei niedaleko Johannesburga. Tam musimy sprawdzić pewne rzeczy, żeby jak najlepiej przygotować się do Igrzysk Olimpijskich w 2016 roku. Może to kogoś zdziwić, ale teraz jest na to czas i już trzeba o tej imprezie myśleć, bo każda impreza do igrzysk jest sprawdzianem dla nas, sprawdzianem tego, co robimy. Bardzo dziękuję.